To prawda, że to fotograf robi zdjęcie, ale niektóre funkcje aparatu naprawdę pomagają i przyspieszają naszą pracę. Sprawiają także, że wyniki naszej pracy są coraz lepsze i chciałbym dziś podzielić się 5 funkcjami, które sprawiły, że moje zdjęcia wyglądają znacznie lepiej. I pierwszą funkcją jest dotykowe ustawianie autofokusa i wcale nie chodzi tutaj o robienie zdjęć tak samo jak na smartfonie, wcale nie chodzi o to, żeby robić tych zdjęć setki, ale czasami są takie sytuacje, na przykład mam je na ślubach, gdzie nie jestem w stanie joystickiem przesunąć punktu autofokusa w bardzo szybki sposób. Jedyny sposób, żeby łapać te momenty, które przewijają się przed moim obiektywem, jest właśnie wykorzystanie funkcji dotykowego ustawiania ostrości, bo inaczej, kiedy na przykład stosowałbym funkcję wykrywania oka, mogłoby się okazać, że na tym zdjęciu ostrość jest nie na tej osobie, na której powinna być, ale oczywiście zdaję sobie sprawę, że funkcja dotykowego ustawiania ostrości nie jest tak precyzyjna jak na przykład wybór jednego punktu autofokusa. Natomiast chodzi tutaj o zdjęcia takiej właśnie akcji, w których i tak nie używamy największego otworu przysłony, tylko na przykład przymykamy ją do, dajmy na to, f8, by pokazać tę daną sytuację, gdzie ona się odbywa i o co dokładnie w niej chodzi. Takim bonusem używania autofokusa dotykowego na ekranie jest to, że wszyscy, którzy Cię widzą, myślą, że jesteś amatorem. I na przykład wiele razy mi się zdarzało, mając mały aparat, dotykając właśnie na ekranie punkt, w którym miałaby być ostrość, to ludzie po prostu traktowali mnie jako jednego z gości na danym wydarzeniu i bardzo się potem dziwili, że jestem oficjalnym fotografem. Dlatego w ten sposób pracując możemy osiągnąć taki efekt na zdjęciach, że po prostu te zdjęcia nie będą ustawiane, nie będą pozowane, nikt nie będzie nam robił jakichś ciekawych min, które proponują ludzie, kiedy widzą, że ktoś jest oficjalnym fotografem, bo chcą dobrze wypaść na przykład na zdjęciu, a nam jako fotografom zależy na tym, żeby łapać takie momenty po prostu niepozowane, to wówczas właśnie zgrywanie takiego amatora jest całkowicie in plus. Kolejną funkcją w aparacie, którą bardzo lubię wykorzystywać, jest funkcja zdjęć seryjnych, tych takich przyspieszonych. I tu mocno kłania się migawka elektroniczna, dlatego że ona pozwala zwiększyć jeszcze szybkość rejestracji klatek na sekundę, na przykład do 20-30 klatek na sekundę, co przy starszych modelach aparatów, na przykład przy lustrzankach, nie było niestety możliwe i w pewnych rodzajach fotografii taka prędkość w rejestracji bardzo się przydaje. Nie mówię, że akurat koniecznie w każdej kategorii, natomiast jeżeli fotografujecie akcję, to na pewno zwiększenie ilości klatek na sekundę jest bardzo dobrym rozwiązaniem, z którego warto skorzystać. I nie bałbym się tutaj używania migawki elektronicznej. Są oczywiście sytuacje i modele, w których rzeczywiście jest ten rolling shutter, ale tutaj mówimy o jakichś starszych modelach bez lusterkowców. W tych nowszych jest już to wszystko poprawione, dlatego żadnych zniekształceń nie powinniście mieć w przypadku właśnie używania migawki elektronicznej, a jak mówiłem, przy niektórych fotografiach prędkość rejestracji ma ogromne znaczenie. Tutaj też dobrym rozwiązaniem będzie użycie szybszej karty, która pozwala w szybszy sposób magazynować zdjęcia, które wykonujemy.
A także takiej karty, która będzie miała bardzo dużą pojemność. Jeżeli chodzi o kwestię dobrania odpowiedniej karty do aparatu, to oczywiście polecam film, który jest tutaj na kanale. Nazywa się on Nie kupuj złej karty do aparatu. Trzecią funkcją, z której korzystam nagminnie w każdym aparacie, jest oczywiście ręczne ustawianie balansu bieli. Pokazuję ExpoDisc, dlatego że nie jestem tutaj jakimś sprzedawcą tego gadżetu, ale on mi pozwala zmierzyć temperaturę barwową na zdjęciu i dzięki temu moje zdjęcia są o wiele lepsze, dlatego że ja tutaj już zgrywając zdjęcia do komputera i siadając przed Lightroomem, nie muszę się zastanawiać, czy ten kolor na zdjęciu jest rzeczywiście taki, jaki był w rzeczywistości w danym oświetleniu, tylko po prostu mam ten obraz zarejestrowany tak, jak to powinno być zarejestrowane i w związku z tym ta moja obróbka może być dokładniejsza, może być bardziej naturalna i nie mam później problemu, żeby dopasowywać jakieś kolory, zastanawiać się, czy dana marynarka powinna mieć taki odcień, czy taki. Po prostu widzę tak, jak to było zarejestrowane, dzięki temu, że balans bieli jest pomierzony podczas fotografowania. I oczywiście niektórzy powiedzą, że to zajmuje trochę czasu. Jasne, oczywiście są takie sytuacje, w których ktoś nie zdąży zrobić pomiaru przed zrobieniem zdjęcia. Wtedy nie ma problemu, po zrobieniu takiego zdjęcia zrobimy sobie właśnie taką rejestrację tym ExpoDiskiem, później synchronizujemy sobie właśnie ten pomiar ze zdjęciem już w Lightroomie i mamy oddanie naturalne tych kolorów, więc na pewno korzystanie z tej funkcji ręcznego pomiaru balansu bieli jest super rozwiązaniem dla wszystkich tych, których mierzi obróbka lub też po prostu chcą zaoszczędzić troszeczkę czasu podczas obrabiania zdjęć. Niesamowitym usprawnieniem mojego procesu fotograficznego było rozpoczęcie korzystania z ekranu LCD. Podgląd, który miałem już w lustrzankach, gwarantował mi właściwie taką samą przyjemność czy komfort pracy jak w bezlusterkowcach, dlatego że mieliśmy już do czynienia z tym podglądem tego, jak zdjęcie finalnie będzie wyglądało. I oczywiście wpływa to na wiele decyzji fotograficznych, które podejmujemy w trakcie fotografowania, dlatego że już mamy widoczny ten efekt końcowy i dlatego kiedy pierwszy raz przesiadłem się na aparat, który miał wizjer elektroniczny, no to już wówczas pomyślałem sobie, no to jest bajka, po prostu widzę, nad czym będę później się głowił przy komputerze i dzięki temu wiem, czy na przykład zastosować korektę minusową, czy na plus, jeżeli chodzi o ekspozycję, jak tutaj właśnie zająć się tym wszystkim, co w fotografii na przykład analogowej sprawiało, że miałem ból głowy. I jeżeli wśród oglądających są osoby początkujące, to oczywiście polecam włączenie ekranu LCD, dlatego żeby patrzeć, jak będzie zmieniać się sytuacja na zdjęciu, kiedy na przykład używamy jednego pokrętła związanego z na przykład przysłoną lub też z czasem i wtedy zobaczycie, że każda ingerencja fotografa w to, jakie ustawienia ma w tej chwili na aparacie, powoduje inny efekt na zdjęciu i to Wam wejdzie w krew, staniecie się na pewno lepszymi fotografami dzięki tej funkcji, ponieważ to, co będzie działo się na Waszych fotografiach, Będzie działo się w czasie rzeczywistym, a nie długo, długo potem, kiedy zasiądziecie do obróbki tego zdjęcia. Kolejną funkcją, która sprawiła, że moje życie fotograficzne się polepszyło, było funkcja blokowania oka, czyli na przykład złapania oka danej osoby i na przykład po prostu tylko i wyłącznie trzymanie tej ostrości na danej osobie. Czyli jeżeli na przykład fotografuję jakąś scenę, blokuję sobie dane oko, czy też danego jegomościa na moim zdjęciu i on gdziekolwiek się nie porusza, tam on jest po prostu w ostrości. To bardzo ułatwia sprawę, jeżeli się fotografuje takie wydarzenia, na przykład jak ślub, gdzie mamy bohaterkę, która jest bardzo istotna dla zdjęcia i wówczas gdziekolwiek ona się nie poruszy na danej fotografii, tam ona jest po prostu w ostrości. Także to jest oczywiście taka funkcja, z której korzystam może nie cały czas, ale w dużym stopniu, kiedy podejmuję się jakiegoś tam konkretnego zadania. I końcowe funkcje, które polecam sobie nastawić na aparacie, to jest ograniczenie wysokości ISO, jeżeli na przykład korzystacie z funkcji Auto ISO, dlatego że czasami aparat może przesadzić, podbić to ISO do takiego poziomu, który już będzie nieakceptowalny na zdjęciu, też oczywiście w zależności od tego, jaki typ fotografii uprawiacie. Natomiast dla większości fotografów takie ISO już powyżej 3200 lub też 6400 jest takie już powiedzmy za bardzo zaszumione, więc jeżeli nie chcecie mieć takich zdjęć, które nie nadają się waszym zdaniem do użytku, to naprawdę warto założyć sobie takie ograniczenie. No i oczywiście jeżeli korzystacie z funkcji preselekcji przysłony, czyli w tym momencie, kiedy to fotograf dobiera sobie przysłonę, a aparat dobiera czas, to warto też sobie oczywiście założyć taką blokadę czasu ekspozycji, dlatego że jeżeli na przykład zdarzy się Wam tak, że będziecie już w jakimś tam powiedzmy ciemniejszym otoczeniu, to wówczas aparat wydłuża ten czas naświetlania do jakichś takich absurdalnych długości i to zdjęcie macie już po prostu zarejestrowane w taki sposób, że wszystko jest rozmyte. Jeżeli to się dzieje świadomie, to ok, bo można takie fajne efekty uzyskać, kiedy wiemy, że fotografujemy w tym czasie właśnie przedłużonym, jeżeli chodzi o naszą ekspozycję. Natomiast jeżeli fotograf uwiecznia zdjęcia nieświadomie, nie zdając sobie sprawy z tego, że ten czas ekspozycji mu się wydłużył i jest zbyt długi, żeby zatrzymać ruch na zdjęciu, no to wtedy oczywiście są te efekty opłakane. Żeby zatrzymać jakikolwiek ruch ludzki na zdjęciu, jest 1/60 sekundy i polecałbym wtedy zrobić sobie właśnie takie ograniczenie i wówczas można mieć taką pewność, że przynajmniej fotografujemy z takim bezpiecznym czasem naświetlania i czasami może się okazać, że to zdjęcie będzie na przykład niedoświetlone o jedną działkę przysłony czy też dwie, ale tym się naprawdę nie trzeba aż tak mocno przejmować, chyba że to nasze niedoświetlenie będzie przekraczało dwie wartości przysłony, wtedy już za bardzo z tymi zdjęciami wiele nie zrobimy, dlatego oczywiście kiedy korzystamy z tych półautomatycznych trybów fotografowania, to warto też kontrolować, jakie tam ustawienia dobiera nasz aparat. Jestem ciekaw, jakie funkcje w aparacie sprawiły, że Wasze zdjęcia są lepsze. Czekam na Wasze wnioski w komentarzach. Zachęcam także do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie.